10. Somalia. Do końca lat 80. Somalia była jednym z najbezpieczniejszych miejsc w Afryce. Nie zawdzięczała tego jednak służbom państwowym, lecz wyłącznie umowie społecznej, która utrzymywała zamieszkujące ją klany w ryzach. W 1991 roku 3 miliony Somalijczyków ogłosiło niepodległość, tworząc de facto niepodległy, lecz nieuznawany międzynarodowo Somaliland z własną administracją, armią, a nawet walutą. Na wodach przybrzeżnych Somalii jeszcze do niedawna szalała bandera piracka. Wokół tego problemu narosło wiele mitów. Pierwsi piraci byli w rzeczywistości rybakami, którzy musieli bronić somalijskich łowisk przed obcymi jednostkami rybackimi. Z biegiem czasu przeszli do natarcia. Dostrzegając w piractwie lukratywny biznes, zwiększyli zasięg działania. W latach 2008-2014 odnotowano około 550 ataków piratów z Somalii. Jednak w ostatnim czasie międzynarodowe operacje morskie drastycznie ograniczyły ich liczbę. W 2012 roku powstał w Somalii federalny rząd, który usiłował stworzyć siły zbrojne w kraju. Jednak do roku 2022 armia Somalii liczyła sobie zaledwie kilka tysięcy żołnierzy, nie wspominając o sprzęcie, który został pozyskany głównie od Związku Radzieckiego i liczy sobie już kilkadziesiąt lat. Dla przykładu najpopularniejszym czołgiem wykorzystywanym w somalijskiej armii jest radziecki T-34, którego korzenie sięgają lat 30. ubiegłego wieku. Somalia posiada takich maszyn jedynie kilkadziesiąt. Dla porównania prawdopodobnie więcej czołgów tego typu znajduje się w samej Polsce, w muzeach lub jako pomniki. 9. Republika Środkowej Afryki. Republika Środkowoafrykańska posiada jedną z najsłabszych armii na świecie, która do roku 2012 praktycznie w ogóle nie istniała. Siły te po wybuchu konfliktu wewnątrz kraju właśnie w 2012 roku są uzależnione jedynie od pomocy innych krajów. Republika Środkowej Afryki główne wsparcie ma zapewnione ze strony Francji. 23 marca 2013 do Republiki Środkowoafrykańskiej wkroczyli francuscy żołnierze, by zabezpieczyć lotnisko w Bangi. Wcześniej wojska francuskie przy wsparciu amerykańskim biernie przyglądały się wydarzeniom, pomagając jedynie ludności cywilnej. Od czasów buntów w Republice Środkowoafrykańskiej obecnych jest wiele międzynarodowych misji utrzymania i wymuszenia pokoju. W kraju również stacjonują siły Organizacji Narodów Zjednoczonych. 8. Bahamy. Bahamy, oficjalnie Wspólnota Bahamów, jest krajem wyspiarskim. Bahamy stały się kolonią korony brytyjskiej w 1718 roku. Są jednym z najbogatszych krajów obu Ameryk pod względem produktu krajowego brutto na mieszkańca. Powierzchnia lądowa Bahamów wynosi 13 940 km2, a ich obszar obejmuje około 233 tysiące km2 wody w południowo-zachodniej części północnego Oceanu Atlantyckiego. Obrona kraju jest mandatem Królewskich Sił Zbrojnych Bahamów, które składają się z armii, marynarki wojennej i sił powietrznych. Królewskie Siły Zbrojne mają za zadanie bronić kraju, chronić jego integralność terytorialną, patrolować jego wody, zapewniać pomoc w przypadku katastrof i utrzymywać porządek w razie potrzeby i wykonywać wszelkie rozkazy, które wynikają z tych funkcji. Armia Bahamów jest bardzo skromna. Głównymi okrętami sił są dwa statki patrolowe typu Bahamas i cztery statki patrolowe mniejszego typu. Jednak te statki to pierwsza część kontraktu na zakup 9 statków podpisanego w kwietniu 2013. Większość ich misji obejmuje walkę z przemytem nielegalnych substancji, nielegalną imigrację, misje poszukiwawczo-ratownicze czy ogólnie misje obrony narodowej. 7. Liberia. To państwo położone w Afryce Zachodniej, sąsiaduje z Gwineą, Wybrzeżem Kości Słoniowej oraz Sierra Leone. Pod koniec lat 80. XX wieku sytuacja gospodarcza i polityczna tego kraju stała się niestabilna, co było skutkiem przewrotów wojskowych i dwóch konfliktów wewnętrznych. W 2003 roku ówczesny samozwańczy władca kraju został zmuszony do rozpoczęcia negocjacji pokojowych, jednak jeszcze przed ich ukończeniem zrzekł się władzy. Pokój kończący brutalny konflikt został osiągnięty 18 sierpnia 2003 roku. Liberyjskie siły powietrzne zostały formalnie rozwiązane w 2005 roku w ramach programu demobilizacji sił zbrojnych, choć faktycznie przestały istnieć podczas wcześniejszego konfliktu. Siły lądowe Liberii składają się obecnie z dwóch batalionów piechoty i jednostek wspierających. Łącznie to około 120 żołnierzy. Oprócz tego orkiestra składająca się z 40 osób oraz kompania inżynieryjna składająca się z około 220 osób. 6. Gambia. Jest to państwo położone w zachodniej części kontynentu afrykańskiego. Od północy, południa i wschodu graniczy z Senegalem. Od zachodu posiada dostęp do Oceanu Atlantyckiego przy ujściu rzeki Gambii. Dawniej kolonia brytyjska, niepodległość uzyskała w 1965 roku. Stolicą jest Banjul. W 2018 roku prezydent Gambii Adama Barrow ogłosił plan głębokiej reformy i zmniejszenia liczebności sił zbrojnych. Nie wiadomo, jak ma przebiegać cały proces, jednak z tonu, w jakim wypowiada się głowa państwa, można wywnioskować, że władze spróbują zachować dobre stosunki ze zwolnionymi z służby żołnierzami. Od chwili przejęcia władzy w Banjulu nowa administracja obawiała się stronników byłego prezydenta, pozostających aktywnymi członkami gambijskich sił zbrojnych.
Podczas konferencji prasowej 14 sierpnia 2018 roku prezydent odniósł się do zarzutów dotyczących rzekomej opieszałości w przeprowadzaniu niezbędnych reform w wojsku. Stwierdził, że współpracuje ze specjalistami w zakresie obronności, aby wszelkie zmiany odbyły się bez niespodziewanych problemów. Ostatnie 22 lata okres rządów jego poprzednika określił jako zniszczenie systemu. Odniósł się tymi słowami do panujących wówczas w siłach zbrojnych korupcji i nepotyzmu. Obecnie Gambia jest w posiadaniu prawdopodobnie 3 samolotów, 10 statków i zaledwie kilkuset żołnierzy i kilku wozów opancerzonych. Kraj najprawdopodobniej nie posiada nawet żadnego czołgu. 5. Luksemburg. To państwo położone w Europie Zachodniej, graniczy z Francją od południa, Niemcami od wschodu i Belgią od zachodu i północy. Państwo członkowskie Unii Europejskiej oraz NATO. Siły zbrojne Luksemburga składają się tylko z wojsk lądowych. Od 1967 roku służba wojskowa w Luksemburgu jest ochotnicza. W skład sił zbrojnych tego kraju, biorąc pod uwagę dane z 2011 roku, wchodzi 450 zawodowych żołnierzy, około 340 rekrutów i 100 pracowników cywilnych. Głównodowodzącym armii jest Wielki Książę, ale codzienna odpowiedzialność za sprawy obronne spoczywa na ministrze obrony. Jak możemy się domyślać, kraj ten nie musi inwestować w wojsko, ponieważ bezpośrednio sąsiaduje ze sprzymierzonymi potęgami militarnymi Europy. Na wyposażeniu armii Luksemburga znajduje się kilka samochodów wojskowych, 20 samolotów oraz kilka innych pojedynczych maszyn. Kilka lat temu rząd Luksemburga zamówił jeden samolot transportowy Airbus A400M, natomiast 21 marca 2018 minister finansów podał do publicznej wiadomości informację o podpisaniu kontraktu na zakup 5 śmigłowców produkcji Airbusa. 3 z nich mają trafić do lotnictwa armii, a 2 do lotnictwa policji. A oprócz tego w Luksemburgu zarejestrowanych jest 20 samolotów należących do NATO, które stacjonują w niemieckim Geilenkirchen. 4. Tonga. Jest to państwo leżące na archipelagu o tej samej nazwie w Polinezji na południowym Pacyfiku, położone w 1/3 drogi pomiędzy Nową Zelandią a Hawajami, na południe od Samoa, na zachód od Niue i na wschód od Fidżi. Jest to jedno z nielicznych państw pozaeuropejskich, które nigdy nie utraciły suwerenności. Obecnie Tonga wraz z Fidżi to jedyne niewielkie państwa wyspiarskie w regionie, które posiadają siły zbrojne. W tongańskim wojsku służy około 35 tysięcy osób, czyli 1/3 populacji kraju. Służba w Tonga jest obowiązkowa. Siły zbrojne są podzielone na wojska lądowe, marynarkę wojenną, siły powietrzne, siły treningowe i siły terytorialne. Tonga mimo stosunkowo dużej liczby żołnierzy nie posiada praktycznie żadnego wyposażenia oprócz broni indywidualnej, czyli noszonej przez jedną osobę. Ciekawostką jest fakt, że jedyny posiadany przez wojsko samolot to jednostka wycieczkowa Victa Airtourer o stanie technicznym tajnym.
3. St. Kitts i Nevis. To państwo w Ameryce Środkowej na Morzu Karaibskim. St. Kitts i Nevis jest oficjalnie monarchią konstytucyjną. Obowiązuje tam konstytucja z 19 września 1983 roku. Głową państwa jest brytyjski monarcha reprezentowany przez gubernatora generalnego. Władza ustawodawcza należy do parlamentu składającego się z 14 deputowanych wybieranych na pięcioletnią kadencję. Liczba ludności kraju to nieco ponad 50 tysięcy mieszkańców, a armia składa się z jednostki piechoty oraz jednostki morskiej. Podstawową misją sił lądowych jest bezpieczeństwo wewnętrzne St. Kitts i Nevis we współpracy z lokalną policją, natomiast Straż Przybrzeżna odpowiada za ochronę wód terytorialnych kraju. Jedną z głównych ról armii jest zapobieganie prób nielegalnego przemytu zabronionych substancji. Armia została pierwotnie utworzona jako jednostka ochotnicza w 1896 roku w odpowiedzi na zamieszki na kilku plantacjach cukru. Jednak regularne siły obronne powstały dopiero w 1967, kiedy to zdecydowano, że potrzebna jest regularna armia po zamieszkach publicznych na wyspie Anguilla. Obecnie regularna armia praktycznie nie istnieje w tym kraju. Od 1980 roku istnieje jedynie rezerwa. Z jednostek regularnych pozostały jedynie jednostki złożone łącznie z kilkudziesięciu osób. 2. Antigua i Barbuda. Jest to kolejne wyspiarskie państwo na Morzu Karaibskim w archipelagu Małych Antyli. Głową państwa jest królowa brytyjska, reprezentowana na wyspach przez gubernatora generalnego. Podstawą gospodarki jest turystyka. Do lat 70. XX wieku w gospodarce dominowało rolnictwo przemysłowe. Podział administracyjny jest nietypowy. Antigua zamieszkiwana jest przez 98% ludności, jest podzielona na 6 okręgów, natomiast pozostałe wyspy są dependencjami, czyli są rządzone przez mieszkańców. Siły zbrojne Antigui i Barbudy liczą 115 żołnierzy, natomiast siły policyjne 350 funkcjonariuszy. Straż pożarna jest częścią sił policyjnych. Pierwsze zbrojne siły na wyspie zostały założone w 1897 roku przez plantatorów cukru w celu ochrony plantacji przed złodziejami i podpalaczami. Stąd tradycyjnie straż pożarna funkcjonuje w strukturach policji. W latach 80. ubiegłego wieku w wojsku Antigui i Barbudy pracowały jeszcze kobiety zajmujące głównie stanowiska administracyjne. Od 1996 roku w armii nie ma kobiet. W 1995 roku Straż Przybrzeżna została przeniesiona z policji do sił zbrojnych. Większość sprzętu armii jest przestarzała i pochodzi z pomocy amerykańskiej armii. Straż Przybrzeżna regularnie korzysta z pomocy Stanów Zjednoczonych. Siły zbrojne oraz policyjne zajmują się głównie walką z przestępczością zorganizowaną, w szczególności przemytem nielegalnych substancji oraz piractwem. Straż Przybrzeżna zajmuje się ochroną i ratownictwem statków na Morzu Karaibskim. W tym celu ściśle współpracuje z Armią Stanów Zjednoczonych oraz innych państw leżących na Karaibach.
1. Państwa, które wcale nie mają sił zbrojnych. Termin państwo oznacza tutaj niepodległe państwo i dlatego odnosi się jedynie do suwerennych krajów. Nie dotyczy natomiast terytoriów zależnych, których obrona jest obowiązkiem państw zarządzających nimi bądź innych określonych armii. Pojęcie siły zbrojne oznacza jakiekolwiek utrzymywane przez rząd jednostki obronne, wykorzystywane do działań w polityce krajowej i zagranicznej. Do takich krajów należą na przykład Islandia. Mimo członkostwa w NATO Islandia nie posiada stałej armii. Od 1951 do września 2006 obowiązywała tam umowa obronna pomiędzy Islandią i Stanami Zjednoczonymi, która zakładała także istnienie amerykańskiej bazy wojskowej na wyspie. Chociaż Islandia nie posiada stałej armii, nadal utrzymuje jeden system obrony powietrza, zmilitaryzowaną straż wybrzeża, policję oraz policję taktyczną. Warto wspomnieć również o Monako, które wyrzekło się swojego zaangażowania wojskowego w XVII wieku, kiedy postęp w dziedzinie technologii artyleryjskiej uczynił to państwo bezbronnym w stosunku do innych krajów. Oprócz tego własnych armii nie posiadają m.in. Watykan, Liechtenstein, Haiti, Andora czy Dominikana. Jak zwykle dziękujemy za oglądanie i zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału. Zostaw też kciuka do góry i nie zapomnij odwiedzić nas na mediach społecznościowych, czyli na Instagramie oraz na Facebooku. A jeżeli masz pomysły na następne odcinki, nie zapomnij podzielić się nimi z nami w komentarzach.